Polskie gminy odcięte od gazu. Sytuacja już opanowana, ale sankcje nałożone przez Polskę między innymi na firmę Nowatek poskutkowały brakiem gazu w wielu miastach, w tym choćby w Łebie przed samą majówką. Nowo wybrana minister finansów staje przed trudnym zadaniem. Czy uda jej się zaradzić wysokiej inflacji i wielu innym problemom gospodarki? Polska odcięta od gazu z Rosji przed oczekiwanym terminem. Ceny gazu idą w górę, a władza twierdzi, że jesteśmy bezpieczni. Płaca minimalna ma wzrosnąć o ponad czterysta złotych, co stanowiłoby rekordową podwyżkę. Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek. Warto subskrybować kanał czerwonym przyciskiem na dole, aby nie przegapić wiadomości ważnych dla naszych portfeli. Rządowe wsparcie dla kredytobiorców. Premier zapowiedział w poniedziałek zmiany dotyczące sektora bankowego, a przede wszystkim rat kredytów złotówkowych. Temat rosnących stóp procentowych stał się gospodarczym tematem numer jeden, głównie z uwagi na duży wzrost rat kredytowych. Postanowiłem zrobić na ten temat osobny bonusowy odcinek, który znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu. W tym filmie wyjaśniam każdy element pomocy dla kredytobiorców. Dla tych, co nie znają tematu, pokrótce powrócę do głównych założeń programu. Po pierwsze, wakacje kredytowe w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Raz na kwartał rata kredytu będzie przesunięta do spłaty bez naliczania dodatkowych odsetek. Po drugie, zastąpienie stawki WIBOR, co nastąpi od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Z założenia nowy wskaźnik ma być korzystniejszy dla kredytobiorców. Po trzecie, zwiększenie pomocy z Funduszu Wsparcia dla Kredytobiorców, czyli pomoc dla osób w szczególnie trudnej sytuacji w wysokości do dwóch tysięcy złotych miesięcznie z możliwością anulowania części rat do spłaty. Rząd próbuje pomóc kredytobiorcom poprzez te propozycje. Sektor bankowy odczuje te zmiany głównie z powodów technicznych, ponieważ będzie trzeba zmienić warunki milionów umów kredytowych, co musi generować koszty. Do tego można to uznać za zmianę reguł w trakcie gry, za którą w dużej mierze i tak zapłaci konsument, o czym wspomniałem w całym filmie na ten temat. Ta sytuacja skłania ponownie do rozważań nie tylko na temat kredytów czy sektora bankowego, ale przede wszystkim na temat edukacji finansowej w Polsce. Wiedza finansowo-ekonomiczna jest u nas na dość niskim poziomie, co staramy się zmienić między innymi poprzez ten kanał oraz Instagrama. Jeśli jesteście zainteresowani szczegółami zmian w kredytach, to jeszcze raz zapraszam do obejrzenia mojego filmu na ten temat. Polskie gminy odcięte od gazu. Co się wydarzyło? Niektóre polskie gminy zostały niedawno pozbawione dostaw gazu w konsekwencji sankcji nałożonych przez polski rząd na podmioty powiązane z Rosją. Gazu zabrakło na terenie gmin Cegłów, Kałuszyn, Lubień Kujawski, Lubowic, Łeba, Mieścisko, Mrozy, Polanów, Zagórów i Żuromin. Do wymienionych gmin paliwo gazowe dostarczała firma Nowatek, która została wpisana na listę sankcji ogłoszoną przez polski rząd dwudziestego piątego kwietnia. Oprócz firmy Nowatek na liście polskich sankcji znalazły się również inne osoby i firmy, których listę można sprawdzić na rządowej stronie. Sankcje miały przede wszystkim charakter finansowy, w tym zamrożenie aktywów finansowych i zakaz finansowania. W odpowiedzi Nowatek niemal natychmiast wstrzymał dostawy do dziesięciu gmin. Chronologia wydarzeń wyglądała następująco. dwudziestego piątego kwietnia firma znalazła się na liście sankcji. dwudziestego szóstego kwietnia Nowatek wysłał do gmin pisma z informacją o zakończeniu dostaw gazu. Następnie dwudziestego siódmego kwietnia listy od firmy dotarły do adresatów i jednocześnie odcina się dopływ gazu. dwudziestego ósmego kwietnia nagłówki w Rosji mówiły już o dziesiątkach polskich gmin, które zostały bez gazu. Dodatkowo Nowatek poinformował o pięciuset wagonach z gazem, które mogą w Polsce eksplodować z powodu nałożonych sankcji. Na szczęście dostawy gazu do każdej z dotkniętych gmin już wznowiono, jak poinformowało P G N I G. Dobra wiadomość dla mieszkańców Łeby i turystów wybierających się tam na majówkę. Gaz dostarczany przez grupę kapitałową P G N I G jest już dostępny dla odbiorców w tej nadmorskiej gminie, jak w dziewięciu innych, gdzie paliwo dostarczała firma Nowatek. W celu zażegnania kryzysu dostaw premier musiał wydać polecenie w trybie artykułu siedem a ustawy o zarządzaniu kryzysowym. Dzięki temu P G N I G mogła przejąć zobowiązanie do świadczenia usług na sieci należącej do Nowatek Energy S P Z O. dwudziestego dziewiątego kwietnia prezes U R E wydał stosowne decyzje administracyjne w zakresie koncesji na ich świadczenie. Tego samego dnia, czyli dopiero dwudziestego dziewiątego kwietnia, Nowatek wydał komunikat, w którym stwierdził: pragniemy podkreślić, że decyzja o wstrzymaniu dostaw gazu do tych gmin wynikała tylko i wyłącznie z wykonania decyzji ministra M S W I A z dnia dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie wpisania Nowatek na polską listę sankcyjną. Co można wywnioskować z tej sytuacji? Po pierwsze, sytuacja, w której dziesięć gmin z dnia na dzień pozostaje pozbawionych dostaw gazu, jest niedopuszczalna z punktu widzenia bezpieczeństwa energetycznego kraju. P G N I G dość szybko zaradziło problemowi, natomiast sam fakt, że do tego doszło i że w rządzie nikt nie przewidział takiego przebiegu wydarzeń przy konstruowaniu listy sankcji, jest dość zastanawiający. Finalnie oba podmioty, Gazprom i Nowatek, zakończyły dostawy gazu do Polski dwudziestego siódmego kwietnia. Mamy szczęście, że podobna sytuacja nie miała miejsca zimą. Po drugie, pytanie brzmi, czy polski rząd aby na pewno dobrze ocenił wpływ rosyjskich podmiotów na gospodarkę? Sankcjami zostali objęci również choćby czołowi rosyjscy producenci nawozów. To może mieć przełożenie na dalszy wzrost cen produktów rolnych, a pewnie podobnie jak w przypadku firmy Nowatek nie przewidziano wszystkich konsekwencji. Po trzecie, mimo szybkiego zażegnania kryzysu dostaw, raczej przegraliśmy kampanię informacyjną. Wieść o dziesiątkach polskich gmin pozbawionych gazu Rozeszła się po internecie w wielu różnych językach za sprawą rosyjskich trolli. Z kolei strona polska nie potrafi jednoznacznie wyjaśnić, co stanie się z majątkiem Nowateku i jego wagonami. Takie informacje zasłyszane przez inwestorów z Francji, Brazylii, Hiszpanii i innych miejsc wpływają na atrakcyjność inwestycyjną polskiego rynku. Z kolei dalszy odpływ kapitału osłabia polskiego złotego i wpływa na coraz niższy wskaźnik inwestycji podejmowanych w naszym kraju. A wy jak oceniacie tą sytuację? Dajcie znać w komentarzu. Polska ma nową minister finansów. We wtorek prezydent Andrzej Duda powołał Magdalenę Rzeczkowską na stanowisko ministra finansów. Była to długo oczekiwana nominacja. Wakat na stanowisku ministra finansów czekał aż od lutego. Wtedy to dymisję złożył Tadeusz Kościński, głównie z uwagi na niepowodzenie i zamieszanie związane z wprowadzeniem Polskiego Ładu.
Obejmując urząd ministra finansów, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji i innym prawom Rzeczypospolitej Polskiej, a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem.
Nowa pani minister ma duże doświadczenie administracyjne, ponieważ w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa pracowała w Głównym Urzędzie Ceł, a od dwa tysiące drugiego roku pracuje w Ministerstwie Finansów, gdzie pełniła ostatnio funkcję szefowej Krajowej Administracji Skarbowej. Ponadto brała udział w działaniach związanych z akcesją Polski do Unii Europejskiej.
Gratuluję i dziękuję. Dziękuję za przyjęcie tej nominacji, dziękuję za podjęcie tych niezwykle ważnych, ale jednocześnie i trudnych obowiązków w niełatwych czasach.
Prezydent zwrócił również uwagę na to, że nastąpił bardzo ciężki okres dla kwestii związanych z finansami publicznymi i ich zarządzaniem.
Czas jest niełatwy także dla spraw finansowych państwa, dla spraw budżetowych państwa. Narastająca skala wydatków, wiele trudności, ale także i wielkie oczekiwania społeczne, ale także i wiele obaw społecznych, co jest dla mnie ogromnie ważne w tym momencie.
Ciężko nie zgodzić się tutaj z panem prezydentem, ponieważ żyjemy aktualnie w świecie wysokiej inflacji, zacieśnienia polityki pieniężnej oraz ogromnych napięć geopolitycznych. Ciekawe, jak w takich warunkach odnajdzie się nowa minister. W końcu nie bez przyczyny następcy pana Kościńskiego szukano tak długo. Polska odcięta od gazu z Rosji. Polskie embargo na rosyjski gaz zdecydowanie przyspiesza. Tym razem wcale nie za sprawą deklaracji premiera, który zapowiadał korzystanie z niego do końca roku. To Gazprom postanowił wyprzedzić zamiary Polaków, odcinając nas od rosyjskiego gazu już dwudziestego siódmego kwietnia, realizując przy tym postanowienia dekretu rosyjskiego prezydenta. Gazowy szantaż Putina został zrealizowany i od niedawna Polska musi radzić sobie bez rosyjskiego gazu. Co ważne, według zapewnień rządu błękitnego paliwa nam nie zabraknie, Ale sytuacja i tak przełoży się na dynamiczny wzrost cen gazu. Przyczyną zakręcenia kurka z gazem jest niezapłacenie za rosyjski gaz w rublach. Ta sama sytuacja miała miejsce w Bułgarii, która również w środę została pozbawiona dostępu do rosyjskiego surowca. P G N I G zapewnia, że jest przygotowane do pozyskania gazu z różnych kierunków. O szczegółach tego, co nam grozi, stanie naszych zapasów i wszelkich alternatywnych kierunkach dostaw powstał na kanale specjalny odcinek. Możecie go zobaczyć w prawym górnym rogu ekranu i na końcowej planszy tego filmu. Warto się zapoznać, aby wiedzieć, w jakim stopniu jesteśmy przygotowani na tą sytuację. Dodam jedynie, że to wydarzenie wpływa nie tylko na cenę gazu, ale i na kondycję polskiego złotego, jak i warszawskiej giełdy, która notuje ostatnio spore straty. Czeka nas rekordowy wzrost płacy minimalnej. W czwartek dziennik Gazeta Prawna podał, że wszystko wskazuje na to, że przyszłoroczne najniższe wynagrodzenie będzie wynosiło co najmniej trzy tysiące czterysta szesnaście złotych i trzydzieści groszy, co stanowi wzrost o czterysta sześć złotych i trzydzieści groszy. Będzie to rekordowy wzrost płacy minimalnej. Dotychczas rekordem był rok dwa tysiące dwudziesty, kiedy to minimalna płaca została powiększona o trzysta pięćdziesiąt złotych. Wzrost płacy minimalnej jest spowodowany głównie czynnikami ekonomicznymi, takimi jak rosnąca inflacja, ale i po części zapewne czynnikami politycznymi, związanymi między innymi z przyszłorocznymi wyborami. W najbliższym czasie powinniśmy być świadkami bardzo wielu różnego rodzaju obietnic, z których część będzie po prostu tak zwaną kiełbasą wyborczą, czyli sposobem na przekupienie wyborców ich własnymi pieniędzmi. Minister Rodziny i Polityki Pieniężnej Marlena Maląg poinformowała również, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku płaca minimalna zostanie zwaloryzowana dwukrotnie. Jeśli chodzi o wysokość minimalnego wynagrodzenia w przyszłym roku, musimy poczekać na jeszcze jeden wskaźnik do jedenastego maja i do piętnastego czerwca przedstawić Radzie Dialogu Społecznego. Jedno, co jest dzisiaj pewne, to że waloryzacja będzie dwukrotnie w ciągu roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, powiedziała na antenie T V P Info. Wynika to z ustawowych gwarancji, że jeśli wskaźnik inflacji wynosi więcej niż pięć procent, podwyższanie płacy minimalnej odbywa się dwukrotnie. Przygotowujemy rozwiązania, różne warianty, które będziemy chcieli przedstawić Radzie Dialogu Społecznego, ale jeszcze moment musimy poczekać, dodała minister. Takie rozwiązanie będzie korzystne dla osób zarabiających minimalną krajową. Co jednak z osobami, które aktualnie zarabiają około trzy tysiące czterysta czy trzy tysiące pięćset złotych miesięcznie lub więcej? Powoli dochodzimy do niebezpiecznej sytuacji, która znacznie zbliża minimalne wynagrodzenie do średniego wynagrodzenia. Tym samym średnia klasa powoli Premiera. Kto hamuje sankcje na rosyjski gaz? Minister klimatu i środowiska Anna Moskwa poinformowała w środę, że Austria, Niemcy i Węgry hamują sankcje na rosyjski gaz. Ponadto uważa, że Komisja Europejska powinna wyciągnąć konsekwencje wobec tych państw, które płacą Rosji za gaz w rublach. W Europie głównymi hamulcowymi sankcji na rosyjski gaz są te państwa, które mają gaz z Rosji, czyli Austria, Niemcy i oczywiście Węgry, powiedziała w Polsat News szefowa resortu klimatu. Póki co te słowa nie znalazły jednak pełnego potwierdzenia. Jest to sytuacja o tyle ciekawa, że Bloomberg poinformował w środę, że czterech europejskich nabywców gazu zapłaciło już Rosji za dostawy w rublach, a dodatkowo dziesięć europejskich firm otworzyło w Gazprombanku konta, aby spełnić żądania Rosji dotyczące płatności. Do tej pory opinia publiczna nie została jednak wprost poinformowana o tym, które państwa rzekomo to uczyniły, oprócz jednego wyjątku. Austriacki kanclerz zaprzecza doniesieniom, jakoby Austria zapłaciła za gaz w rublach. Następnie deklaruje, że jedyna możliwa waluta płatności za rosyjski gaz to nadal euro. Niemcy również odniosły się do zarzutów o płatność w rublach, choćby we wczorajszym twicie ministra finansów, który stanowczo zaprzeczył. Putinowi mówię bardzo wyraźnie, nie będziemy szantażowani. W przyszłości nie będziemy też płacić za rosyjski gaz w rublach, napisał na Twitterze minister finansów Niemiec Christian Lindner. Pewne jest już natomiast, że Węgry zapłacą w rosyjskiej walucie. Potwierdził to minister spraw zagranicznych Węgier Peter Szijjártó w rozmowie z C N N. Budapeszt przystaje na żądania Moskwy i będzie płacić za gaz w rublach. Polska zachowała się w tej sytuacji jednoznacznie, kategorycznie odmawiając płatności w rublach. Taki sam komunikat do Gazpromu wystosowała Bułgaria. Oba kraje zostały pozbawione rosyjskiego gazu. Można to traktować jako sygnał ostrzegawczy dla innych europejskich gospodarek. Dla niektórych z nich interesy z Putinem wydają się nadal ważniejsze od stworzenia wspólnego frontu w Unii Europejskiej. Zobaczymy więc, jak to się dalej potoczy. Dajcie znać w komentarzu, które kraje według Was wyłamią się i zapłacą za gaz w rublach. Przyszłość pokaże, czy nasze typy się sprawdzą.
Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek, wasz cotygodniowy przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata biznesu i finansów. Subskrybujcie kanał czerwonym przyciskiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków, a jeśli doceniacie naszą pracę, to zostawcie hashtag BizWeek w komentarzu. Do zobaczenia w sobotę i niedzielę o piętnastej. Cześć!